Witam Was serdecznie. Moi drodzy, tak, wczoraj nagraliśmy takiego shorta, że jeździć, obserwować. Słuchajcie, weszliście na ambicje właścicielowi, właścicielowi łutututu i stwierdził, że wymieni jednak opony. A, na ręcznym jest. A, dobra, to tak obrócimy, że oponka wymieniona. Proszę bardzo, jak elegancko wjechaliście mu na ambicje. Słuchajcie, tak żeście się dopatrywali, dopa- dopytywali, jak to kurde można tak zjechać te opony. Słuchajcie, te opony nie zostały zjechane na asfalcie, tylko na torze. Auto jeździ bardzo często na tor, no i niestety właśnie zużywa bardzo szybko tak laćki. A ten siedzi, się cieszy, że sobie tak wypalił te opony, kurde, do, yy, do czego? Do drutów. Także, ale tak czy tak, fajnie, że żeście mu wjechali na ambicje, bo chciał jeszcze troszkę se pojeździć na tamtych oponach. No ale jak to zobaczył i zobaczył wasze komentarze, stwierdził, dobra, wymieniam od razu następny komplet.
Wróciłem z Warszawy, oponki kupiłem, żeby sobie teraz śmigać, no i tyle.
<laughs> Pozdro! <laughs> Dobra, pozdrawiamy was serdecznie, trzymajcie się.